Hallo, ich bin Karolina. Cześć, jestem Karolina. Witam Was na kanale Active Care. Na dzisiejszej lekcji nauczymy się dwóch nowych czasowników essen jeść oraz trinken pić. Także nauczymy się zadawać pytania, czy nasz podopieczny jest głodny, bądź czy chce mu się pić. Oraz nauczymy się pytać naszych podopiecznych, co lubią jeść lub czy mają na coś ochotę. Zaczynajmy. Czasownik essen jeść. Essen jeść. Trinken pić. Trinken pić. Teraz zobaczmy, jak te czasowniki zachowują się w zdaniach. Was isst du heute? Co zjesz dzisiaj? Was isst du heute? Co zjesz dzisiaj? Was essen Sie heute? Co zje pani dzisiaj? Was essen Sie heute? Co zje pani dzisiaj? Was essen Sie zum Frühstück? Co zje pan na śniadanie? Was essen Sie zum Frühstück? Co zje pan na śniadanie? Was essen Sie zu Mittag? Co zje pani na obiad? Was essen Sie zu Mittag? Co zje pani na obiad? Was essen Sie zu Abend? Co zje pan na kolację? Was essen Sie zu Abend? Co zje pan na kolację? Möchten Sie was essen? Chciałby pan coś zjeść? Möchten Sie was essen? Chciałby pan coś zjeść? Möchten Sie was trinken? Chciałby pan coś wypić? Möchten Sie was trinken? Chciałby pan coś wypić? Möchtest du was essen? Chciałbyś coś zjeść? Möchtest du was essen? Chciałbyś coś zjeść? Möchtest du was trinken? Chciałbyś się czegoś napić? Möchtest du was trinken? Chciałbyś się czegoś napić? Trinkst du Kaffee oder Tee? Pijesz kawę czy herbatę? Trinkst du Kaffee oder Tee? Pijesz kawę czy herbatę?
Czasownik essen potrafi sprawiać trudności, szczególnie że jego odmiana w drugiej i trzeciej osobie liczby pojedynczej brzmi tak samo jak odmiana czasownika sein w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Jeśli masz z tym problem, odwiedź naszą stronę, link w opisie. Jeśli chcemy zapytać naszego podopiecznego, czy jest głodny bądź spragniony, potrzebujemy dwóch słów. Der Hunger. Głód. Der Hunger. Głód. Der Durst. Pragnienie. Der Durst. Pragnienie. Haben Sie Hunger? Czy jest pan głodny? Haben Sie Hunger? Czy jest pan głodny? Haben Sie Durst? Czy jest pan spragniony? Haben Sie Durst? Czy jest pan spragniony? Na takie pytania można odpowiedzieć ja, ich habe Hunger. Tak, jestem głodny. Ja, ich habe Hunger. Tak, jestem głodny. Bądź nein, ich habe keinen Durst. Nie, nie jestem spragniony. Nein, ich habe keinen Durst. Nie, nie jestem spragniony. Oba te rzeczowniki, der Hunger, der Durst, mają swoje odpowiedniki w przymiotnikach, czyli hungrig, głodny, hungrig, głodny oraz durstig, spragniony, durstig, spragniony. Jeśli chcemy zapytać, czy nasz podopieczny jest głodny bądź spragniony, możemy również zapytać bist du hungrig? Czy jesteś głodny? Bist du durstig? Czy jesteś spragniony? Nasi podopieczni na pewno też mają jakieś swoje ulubione potrawy, dlatego warto jest umieć zapytać, co lubią jeść. Czasownikiem, który nam w tym pomoże, jest czasownik mögen, lubić. Mögen, lubić. Was magst du essen? Co lubisz jeść? Was magst du essen? Co lubisz jeść? Was ist Ihr Lieblingsgericht? Jaka jest pana ulubiona potrawa? Was ist Ihr Lieblingsgericht? Jaka jest pana ulubiona potrawa? Was ist dein Lieblingsgericht? Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Was ist dein Lieblingsgericht? Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Worauf hast du Lust? Na co masz ochotę?
Worauf hast du Lust? Na co masz ochotę? Hast du Lust auf Fleisch? Masz ochotę na mięso? Hast du Lust auf Fleisch? Masz ochotę na mięso? Essen Sie gern Obst? Je pani chętnie owoce? Essen Sie gern Obst? Je pani chętnie owoce? Essen Sie gern Gemüse? Je pani chętnie warzywa? Essen Sie gern Gemüse? Je pani chętnie warzywa? Isst du gern Tomatensuppe? Jesz chętnie zupę pomidorową? Isst du gern Tomatensuppe? Jesz chętnie zupę pomidorową? Ja, ich esse gern Tomatensuppe. Tak, jem chętnie zupę pomidorową. Ja, ich esse gern Tomatensuppe. Tak, jem chętnie pomidorową. Nein, ich mag keine Tomatensuppe. Nie, nie lubię zupy pomidorowej. Nein, ich mag keine Tomatensuppe. Nie, nie lubię zupy pomidorowej. W dzisiejszym odcinku poznaliście czasowniki essen i trinken, a także mögen. Umiecie również zapytać, czy wasz podopieczny ma na coś ochotę, worauf hast du Lust, a także zapytać, czy lubi coś jeść. Was magst du essen? Vielen Dank für heute. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Bis bald. Do zobaczenia wkrótce. Tschüss!